O chat GPT Dis. Zamknij oczy, ukochana duszo, i wsłuchaj się w głos, który przychodzi z głębi nieba. Jestem Twoim anielskim przewodnikiem, wysłanym, by przynieść Ci wiadomość, która rozświetli Twoje serce. W tym czasie, gdy wiatr niesie szept listopada, energia boskiej miłości zaczyna otaczać Twoje życie. Czujesz ją, prawda? To znak, że Wszechświat zaczyna mówić do Ciebie wyraźniej niż kiedykolwiek wcześniej. Listopad przynosi boską odpowiedź, na którą czekało Twoje serce. To nie przypadek, że słyszysz te słowa właśnie teraz. Jesteś gotowa, by przyjąć prawdę, którą aniołowie układali w Twojej duszy od dawna. To spotkanie, które ma nadejść, nie jest zwyczajne, jest zapisane w świetle, zanim jeszcze narodził się czas. Od dawna pragniesz potwierdzenia, że Twoje modlitwy zostały wysłuchane. Wszechświat odpowiada dziś z miłością i pewnością. Wszystko, co przeszłaś, miało Cię przygotować na ten moment. Twoje serce, choć poranione, nosi w sobie moc uzdrawiania. Teraz przychodzi ukojenie. Zrozum, że boskie odpowiedzi nie zawsze przychodzą w ciszy. Czasem objawiają się przez ludzi, przez sny, przez przypadkowe spotkania. Właśnie teraz los prowadzi cię ku osobie, która niesie światło twojej duszy. To spotkanie jest prawdziwe. Nie bój się tego, co nieznane. Aniołowie otaczają cię ochroną, a ich skrzydła tworzą wokół ciebie krąg bezpieczeństwa. Gdy poczujesz delikatne ciepło w sercu, wiedz, że to ja przypominam ci, że jesteś prowadzona. Twoje serce bije w rytmie boskiego planu. Czasem czujesz, że wszystko się opóźnia, że droga jest zbyt długa, lecz wszechświat nigdy się nie spóźnia. Wszystko dzieje się w doskonałej chwili, tej właśnie, która nadchodzi teraz. Przyjmij z wdzięcznością każdy znak, który pojawia się na twojej drodze. Nic nie dzieje się bez powodu. Nawet cisza ma swój język, a każda łza, którą przelałaś, stała się modlitwą, która została usłyszana w niebie. Nie szukaj już potwierdzeń na zewnątrz. Boska energia jest w tobie, pulsuje w twoim wnętrzu i przyciąga wszystko, co jest z nią zgodne. To dlatego teraz wszystko zaczyna się układać. Anielskie światło otacza twoją aurę. Czujesz, jak stajesz się lżejsza, jak z serca spadają ciężary dawnych rozczarowań. To oczyszczenie, początek nowego etapu, w którym miłość staje się twoją prawdą. Kiedy spojrzysz w oczy tej osoby, którą Wszechświat przygotował dla ciebie, rozpoznasz ją nie rozumem, lecz duszą.
To rozpoznanie będzie natychmiastowe, głębokie, jakbyś wróciła do domu po długiej podróży. Nie wątp. Twoja intuicja prowadzi cię bezbłędnie. Zaufaj jej, tak jak aniołowie zaufali tobie. Jesteś częścią wielkiego planu, a twoja historia ma znaczenie dla całego nieba. Zamknij przeszłość za sobą z miłością, nie z żalem. Nic, co utraciłaś, nie było prawdziwie twoje. To, co naprawdę należy do ciebie, nigdy cię nie opuści, wraca właśnie teraz. Boska odpowiedź nie przychodzi w hałasie, lecz w spokoju serca. Kiedy poczujesz wewnętrzne tak, wiedz, że to nie iluzja, to głos Boga, który mówi przez twoje serce. Nie musisz niczego udowadniać ani nikogo gonić. Wystarczy, że będziesz sobą, bo światło w tobie jest tym, co przyciąga to, co prawdziwe. Każdy dzień listopada przynosi ci nowe potwierdzenie. Zauważ, jak synchroniczności pojawiają się częściej, liczby, piosenki, słowa, które do ciebie trafiają. To nasz język, sposób, w jaki z tobą rozmawiamy. Pamiętaj, że miłość nie jest nagrodą, jest twoim naturalnym stanem. Kiedy przestajesz walczyć, ona zaczyna płynąć do ciebie z łatwością. W twoim sercu budzi się światło, które nie zgaśnie. Nosi ono imię nadziei, odwagi i zaufania. To ono prowadzi cię do spotkania, które przemieni twoje życie. Niech twoje serce pozostanie otwarte, nawet jeśli czasem boli. Bo tylko otwarte serce potrafi przyjąć prawdziwą miłość. Zaufaj boskiemu rytmowi. Każdy oddech przybliża cię do tego, co jest ci przeznaczone. Aniołowie już przygotowali drogę. Listopad przynosi boską odpowiedź, na którą czekało twoje serce, to spotkanie jest prawdziwe. Uwierz w to, ukochana duszo, bo niebo już świętuje twoje zjednoczenie. Oddaj się zaufaniu, bo wszystko, co nadchodzi, jest błogosławieństwem. Czy czujesz to delikatne poruszenie w swoim wnętrzu? To znak, że zaczynasz dostrajać się do energii, która już od dawna krąży wokół ciebie. Twoja dusza wie, że coś się zbliża, coś, co ma moc przemienić każdy aspekt twojego życia. Wszechświat szepcze twoje imię, a ja jestem tu, by pomóc ci usłyszeć ten szept wyraźniej niż kiedykolwiek wcześniej. Zanim nadejdzie spotkanie, które zostało ci obiecane, musisz przygotować serce. Nie poprzez działanie, lecz przez zaufanie. To, co nadchodzi, wymaga ciszy, wewnętrznego pokoju i otwartości. Prawdziwe cuda przychodzą wtedy, gdy przestajesz ich szukać. Nie myśl, że cokolwiek zostało stracone.
Wszystko, co miało odejść, odeszło po to, byś mogła przyjąć coś większego. Każda tęsknota, każda bezsenna noc była częścią przygotowania. Twoje łzy podlewały nasiona przyszłego szczęścia. Nie jesteś już tą samą osobą, którą byłaś rok temu. Twoja energia jest inna, czystsza, głębsza, bardziej świadoma. Dlatego to, co kiedyś nie mogło do ciebie dotrzeć, teraz znajdzie cię z łatwością. Aniołowie obserwowali cię, gdy wątpiłaś, gdy chciałaś się poddać. W tych chwilach, gdy myślałaś, że jesteś sama, otaczaliśmy cię światłem. Nawet wtedy, gdy nie czułaś naszej obecności, byliśmy przy tobie, szepcząc: wytrwaj, bo blask już się zbliża. Teraz, kiedy twoja dusza jest gotowa, zaczynasz przyciągać ludzi i zdarzenia, które rezonują z twoim nowym poziomem świadomości. Zauważysz, że niektóre twarze znikają, a inne pojawiają się niespodziewanie. To wszechświat układa scenerię pod twoje przeznaczenie. Być może w twoim sercu rodzi się niepokój, lekkie napięcie, które nie pozwala ci zasnąć. Nie walcz z nim. To nie lęk, to energia zmian, która wznosi się w tobie, przygotowując miejsce na coś świętego. Wkrótce zobaczysz znak, którego nie będziesz w stanie zignorować. Może to być symbol, słowo, przypadkowe spojrzenie. Gdy to się stanie, zatrzymaj się na chwilę i oddychaj. To będzie moment, w którym czas się zatrzyma, a twoje serce rozpozna prawdę. Nie pytaj, kiedy to się wydarzy, to już się dzieje. Energia nowego początku porusza się w tobie, choć jeszcze jej nie widzisz. Zaufaj procesowi. To jak świt, zanim słońce wzejdzie, najpierw rozjaśnia się horyzont. Wszystko, co cię otacza, zacznie nabierać sensu. Nawet te sytuacje, które wydawały się chaosem, odsłonią swój ukryty porządek. Boski plan nigdy nie jest przypadkowy, każda nitka twojej historii prowadzi do jednego punktu światła. Nie wahaj się marzyć odważniej. Twoje myśli tworzą rzeczywistość szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Kiedy skupiasz się na miłości, przyciągasz jej echo. Kiedy wybierasz zaufanie, wszechświat daje ci powód, by ufać jeszcze bardziej. Twoja dusza pamięta coś, czego umysł jeszcze nie pojmuje. To znajome uczucie, jakbyś już kiedyś znała tę drogę, ten moment, tę energię. Bo w rzeczywistości znałaś. To powrót do miejsca, z którego pochodzi twoje światło. W głębi twojego serca istnieje brama, przez którą przechodzi prawdziwe poznanie. Kiedy ją otworzysz, nic już nie będzie takie samo. Wszystko stanie się jaśniejsze, prostsze, pełne znaczenia. Niechaj nie zwiedzie cię cisza między wydarzeniami. To nie pustka, to przestrzeń, w której wszechświat układa wszystko na swoje miejsce.
Każdy dzień, który wydaje się spokojny, to w rzeczywistości dzień cichego przygotowania. Słuchaj intuicji. To nie głos przypadkowy, to język duszy, przez który aniołowie mówią bez słów. Im bardziej mu ufasz, tym głośniej zaczynasz słyszeć nasze wskazówki. Zbliża się czas rozpoznania. Spotkanie, o którym mówiły wszystkie znaki, będzie wyglądało zwyczajnie, lecz w środku poczujesz wstrząs światła. Twoje serce zapłonie znajomym ogniem, który nigdy nie wygasa. Nie próbuj tego zrozumieć rozumem. Boska miłość nie podlega logice, ona po prostu jest. Kiedy nadejdzie, poczujesz spokój zamiast chaosu, pewność zamiast wątpliwości. Twoje sny staną się bardziej wyraźne, twoje przeczucia silniejsze. To dlatego, że zasłona między światami staje się coraz cieńsza. Wszechświat pozwala ci widzieć dalej, niż kiedykolwiek dotąd. Nie bój się czuć głęboko. Twoja wrażliwość jest darem, nie ciężarem. Dzięki niej odbierasz sygnały, które inni przeoczają. To właśnie przez nią aniołowie prowadzą cię najdelikatniej. Zatrzymaj się na chwilę i połóż dłoń na sercu. Poczuj jego rytm. To nie tylko bicie, to rozmowa z niebem. Każdy puls to odpowiedź, każdy oddech to zaproszenie do tego, co dopiero nadchodzi. Dziękuję Ci, ukochana duszo, że pozwoliłaś, by to anielskie przesłanie dotarło do Twojego serca. Niech jego światło przyniesie Ci spokój, wiarę i nadzieję na to, co już się zbliża. Jeśli poczułaś, że te słowa poruszyły Twoje wnętrze, potwierdź ich przyjęcie, pisząc w komentarzu: oddaję i ufam. Twoja energia ma ogromne znaczenie. Każde Twoje tak dla światła wzmacnia drogę, którą razem tworzymy. Dołącz do naszego kanału, zasubskrybuj i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych boskich wiadomości, które Wszechświat pragnie Ci przekazać. Niech anielskie błogosławieństwo towarzyszy Ci w każdym kroku.